Aby wyświetlić przy datach w Excelu dni tygodnia, możesz skorzystać z formatowania. Po pierwsze, zaznacz obszar, na którym chciałbyś wyświetlić te dni tygodnia. Następnie wchodzisz do formatuj komórki i z kategorii data przełączasz się na kategorie niestandardowe. To, co widzisz w polu typ, to aktualny format daty, jaki jest użyty w Twoich danych. Wystarczy ustawić się na końcu tego pola typ, wpisać na przykład przecinek, spację, a następnie cztery razy literkę D. To będzie mówiło Excelowi, że oprócz roku, miesiąca i dnia w Twoich datach ma być wyświetlony również przecinek, spacja oraz dzień tygodnia pełną nazwą. Za to odpowiadają cztery literki D. Klikam OK, poszerzę kolumnę B, bo jak widać wartości w niej się nie mieszczą i efekt jest widoczny. Możesz również wyświetlić te dni tygodnia skrótami. Wystarczy wejść do formatu i komórki i również w kategorii niestandardowe w polu typ na końcu zamiast czterech literek D możesz wpisać trzy literki D.